Polskie Radio. Jedynka. Reklama.
I orzech, i karmel, i czekolada.
Posmakuj lodów w prawdziwie włoskim stylu. Rozkosznie pyszne, aksamitne, wyjątkowe. Jak smak lata w Italii. Tylko w Lidlu. Bon Gelati. Smak włoskich wakacji.
Au! Znów ten ból.
Bolesna zmiana w jamie ustnej?
Mhm.
To afta, ale nie musi boleć. Sięgnij po Dezaftan.
O.
Afty, aftowe zapalenie jamy ustnej, pleśniawki, urazy spowodowane przez aparaty ortodontyczne i protezy. W tych sytuacjach zawsze wybieram Dezaftan. Dezaftan izoluje afty od czynników drażniących i od razu przynosi ulgę. Dezaftan wspomaga też regenerację śluzówki.
Dezaftan. Szybki sposób na afty.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Aflofarm.
Trzy, dwa, jeden. Ruszamy w kosmos. Na pikniku radiowej Jedynki możesz poczuć się jak astronauta i wejść na pokład stacji kosmicznej, ruszyć wirtualnym pojazdem w galaktyczny labirynt regałów Archiwum Polskiego Radia, odkrywać tajemnice wszechświata w zagadkowym pokoju, a po południu zejść na ziemię i zabawić się na potańcówce, a na finał dać się olśnić gwiazdom na koncercie. Ale kosmos! Lato z Radiem i Telewizją Polską w Zakopanem. Już w najbliższą sobotę. Wstęp wolny.
Partnerem trasy Lata z Radiem i Telewizją Polską jest Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego.
Dzieciaki, zbierajcie się! W końcu jedziemy na wycieczkę.
Ale tato, tylko nie samochodem.
Spokojnie, tym razem zabieramy Lokomotiv. Zadbałem o wszystko. Dla Antka mam pastylki.
A ja chcę syrop.
Lokomotiv to prosty sposób na prostą podróż z dobrym samopoczuciem.
No i jak się czujecie?
Super! I nie zasypiam.
Mówiłem wam, Lokomotiv i macie udaną wycieczkę.
Pastylki do ssania oraz suplementy diety, drażetki i syrop już dla trzylatków. A teraz nowość. Lokomotiv krople. Lokomotiv. Niezastąpiony w czasie podróży. Zingiberis Rhizoma pomaga utrzymać komfort lokomocyjny. Aflofarm.
Cześć, Aniu.
Cześć, Małgosiu. Przepraszam za spóźnienie. Wiesz, czeka mnie egzamin na prawo jazdy. Przez to bardzo słabo śpię.
Rzeczywiście wyglądasz na niewyspaną. Weź Positivum Sen. Będziesz spać jak dziecko.
Suplement diety Positivum Sen zawiera melatoninę, a także wyciągi z ziela melisy i szyszek chmielu, które pomagają zachować spokojny i zdrowy sen.
Ania?
Zdałam! Dzięki za Positivum Sen. Byłam wypoczęta, bo świetnie spałam.
No i masz motocykl jak ze snu.
Positivum Sen. Oszczędź sobie nieprzespanych nocy. Aflofarm.
Wielka wyprzedaż w Media Expert. Smartfony, laptopy, telewizory, rowery i hulajnogi elektryczne, odkurzacze bezprzewodowe, ekspresy do kawy, pralki, lodówki i zmywarki w super niskich cenach.
Reklama.
Ogłoszenie społeczne.
Każdego roku w Polsce zwiększa się liczba dzieci i młodzieży przebywających w pieczy zastępczej. Na co dzień są oni otaczani wsparciem, ale gdy przychodzi czas usamodzielnienia, nie każdy jest gotowy, aby na własną rękę zaplanować swoją przyszłość. Fundacja Polskiego Funduszu Rozwoju, realizując program Samodzielni, od dwa tysiące dziewiętnastego roku dba o to, aby młodzi ludzie opuszczający pieczę zastępczą mogli realizować swoje plany. Uczymy ich, jak odpowiedzialnie wejść w dorosłość i przekazujemy im stypendia na dalszy rozwój, bo samodzielność to wyzwanie, wyzwanie, które podejmujemy razem. Więcej informacji o programie Samodzielni znajdziesz na stronie w w w kropka fundacja p f r kropka p l.
Ogłoszenie społeczne.
Radio Kierowców.
Patryk Bedliński, zapraszam. Pojawiły się kłopoty na A cztery między węzłem Krapkowice a węzłem Kędzierzyn-Koźle. W samochodzie ciężarowym uszkodziła się opona i doszło do wycieku paliwa. Trzeba unikać prawego pasa w kierunku Katowic, bo ten jest pokryty właśnie paliwem. To dwieście sześćdziesiąty siódmy kilometr. A propos problemów na czwórce, tych znacznie więcej.
Jadę czwórką od strony Krakowa w stronę Tarnowa jak zawsze. Po drugiej stronie coś się dzieje, dlatego że już drugi wóz straży pożarnej gdzieś koło węzła Niepołomice chyba coś się mogło stać. Tylko na pasie w kierunku Krakowa.
Niełatwo także na trasie z Krakowa do Katowic.
W Katowicach jadąc od strony Krakowa, między punktem poboru autostrady, opłat za autostradę, a Katowicami jest przebudowa i cały korek stoi przed punktem poboru opłat w Katowicach na czterdziestostopniowym upale i jeszcze operator autostrady pobiera za to pieniądze.
A korek tworzy się w miejscu, gdzie dojeżdżamy, do autost- dojeżdżamy autostradą A cztery do Katowic od strony Krakowa. Przygotujmy się na zator za Chrzanowem. Dojeżdżając do Brzęczkowic od północy też napotkamy korek. To jest droga ekspresowa S jeden. Ona korkuje się od zjazdu na Mysłowice. W tej okolicy problemy też między Sosnowcem a Katowicami. Zatłoczona jest trasa S osiemdziesiąt sześć w kierunku Katowic. S sześć pod Trójmiastem między węzłami Gdańsk-Karczemki i Szadółki. Tutaj z kolei mamy zwężenie w stronę Gdyni. Na trzysta trzydziestym trzecim kilometrze auto dostawcze zderzyło się z osobowym, stąd te problemy. Na S dziewiętnaście tymczasem problemy napotkamy między węzłami Nisko i Rudnik nad Sanem. Na kilometrze czterysta trzynastym auto osobowe wjechało w bariery. Zablokowany jest lewy pas dla jadących w kierunku Lublina.
Tu program pierwszy Polskiego Radia. Minęła dziewiąta.
Tu Polskie Radio. Słuchacie audycji Lato z Radiem.
Це Польське радіо. Ви слухаєте передачу «Літо з радіо».
Hovoří Polský rozhlas. Posloucháte pořad Léto s rozhlasem.
Hier ist der polnische Rundfunk. Sie hören unsere Sendung Der Sommer mit dem Radio.
La radiodiffusion polonaise vous présente L'été avec la radio.
This is the Polish Radio. You are listening to our program Summer with the Radio.
Ale kosmos spokojnie można powiedzieć, że co, że nowa oprawa? Proszę nie regulować. To jest program pierwszy Polskiego Radia, wszystko się zgadza. Ale kosmos spokojnie. Jak słyszycie, Polka Dziadek jest, zostało spokojnie. O kosmosie można powiedzieć w Zakopanem, na naszym pikniku, na koncercie, wśród samych gwiazd i w naszej prywatnej stacji kosmicznej. Będę o tym opowiadał. Ale dzisiaj także sztos w radioturnieju. Będzie chyba ekstra punktacja. Za pięć zagramy, plus podpucha w sto na sto. Skojarzenia wiewiórki rejsowe jak zawsze. Czy ja Państwu mówiłem, że z naszą wiewiórką, jak się ją wygra, mówię o maskotce przytulance, trzeba jednak choć raz dziennie wyjść na spacer? Nie mówiłem. To podam szczegóły dziś w naszej audycji. Lato z Radiem przez najbliższe trzy godziny. Roman Czejarek, zapraszam. Lato z Radiem także po nowemu. Czas na aktualności programu Pierwszego Polskiego Radia. Izabela Kuczyńska. Lecimy.
Sytuacja na granicy dzieli scenę polityczną. Od poniedziałku wracają kontrole przy wjeździe do Polski od strony Litwy i Niemiec. Najpierw nieznośny upał, potem gwałtowne burze. Synoptycy ostrzegają przed niebezpieczną pogodą. Potężne utrudnienia na francuskich lotniskach, perturbacje także u nas. Rozpoczął się dwudniowy strajk kontrolerów lotów. Na miesiąc z możliwością przedłużenia Polska wprowadza kontrolę na granicy z Niemcami i Litwą. Służby pojawią się na przejściach w najbliższy poniedziałek.